Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów. Dziś Państwa i moim gościem jest burmistrz Słonecznego Radłowa, pan Zbigniew Mączka. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Czy już y, mieszkańcy od dawna przebierali nogami, żeby sobie y, haratać w tenisa?
Tak, mamy bardzo dużo, mamy bardzo dużo telefonów, bardzo dużo zapytań, kiedy wreszcie, kiedy. Nie mogliśmy oczywiście wpuścić, jak nie było konkretnego, czyli pozwolenia na użytkowanie, więc od poniedziałku ruszamy pełną parą, uruchamiamy ogrzewanie, bo tam jest ogrzewanie gazowe, na specjalne takie fartuchy, które po prostu nagrzewają. Wiadomo, że przy takiej hali sportowej nie potrzeba nam dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa stopnie, to są temperatury siedemnaście osiemnaście stopni, aż za dużo.
Żeby szybciej biegali.
Dla dorosłych czternaście piętnaście stopni, ale ponieważ mamy szkółkę tenisową, która jest prowadzona na małej sali gimnastycznej i tam dzieci oczekują przede wszystkim. Jest dwadzieścia dzieci na początek. Według mnie rewelacyjnie, bardzo dobrze, bo równocześnie otworzyliśmy profesjonalne treningi w tenisa stołowego. I tam mam też dwadzieścia dzieci. Plus do tego proszę doliczyć sto sześćdziesiąt dzieci w szkółce piłkarskiej, plus doliczyć dzieci z kung fu, plus szachowe, no po prostu plus szkoła muzyczna, w którą uczestniczy dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dzieci. W związku z tym, skąd?
Skąd macie tyle dzieci?
No nie mamy dzieci. Te same dzieci chodzą na wszystko. One chodzą na ping-ponga, niektórzy nie chodzą na piłkę nożną. Są takie rodziny, że jeżdżą cały czas i, i tak dalej. Musimy to wszystko skoordynować. Brakuje nam sali. I co teraz jeszcze? Wczoraj, po raz pierwszy albo drugi raz, oprócz tego ping-ponga, nazwijmy potocznie, dla dzieci, otworzyliśmy tenis stołowy dla dorosłych. Wystawiamy sześć stołów i proszę przychodzić każdy czwartek od osiemnastej do trzydzieści do dwudziestej trzydzieści dwie godziny można grać w tenisa, więc grają starsi, mieszają się. Przedtem grali gdzieś tam w Domu Ludowym w Łęce Sieleckiej, że nie ma miejsca, żeby rakietką dobrze machnąć. Skończyły się i poobijane ściany. Do tego jest sala gimnastyczna, wszyscy są zadowoleni i to mnie cieszy, to mnie interesuje. Dlatego że mało miejsca jest, mało miejsca jest, są dwie małe salki, które po prostu, a tyle jest zajęć, że czekamy, czekamy, jeszcze raz czekamy na halę.
No właśnie, hala, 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 hala miało być. Mi już się wydawało, że kurczę, yy, burmistrz wita się z gąską, ale gąska zawróciła na Dunajcu i odpłynęła. No właśnie macie problemy z cenami poprzetargowymi.
A ceny przetargowe były, co z tego, że były pięć firm, jak firmy wywaliły takie ceny, że po prostu my zaczęli pierwszą otwierać, a patrzyłem od dwunastej trzydzieści dokładnie, żeby zobaczyć, jaka będzie sytuacja. Pierwsza dwadzieścia cztery miliony, Następna dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, najniższa dwadzieścia milionów czterysta, a daliśmy kosztorys na dwanaście, coś osiemset. Więc brakuje nam praktycznie osiem milionów złotych, żeby zamknąć temat. Musielibyśmy to dołożyć, że swoich osiem plus to dostaliśmy, przypominam, dziesięć milionów osiemset z Polskiego Ładu, dzięki serdecznie. I okazuje się, że ceny poszły tak w górę, że to jest wszystko mało. dwadzieścia dwa, a gdzie mamy dwanaście, no to jest masakra. Musimy coś robić, nie chcemy robić. Oczywiście unieważniliśmy przetarg. Będziemy to rozpisywać w inny sposób, żeby podzielić płatności. To znaczy, tam była taka sytuacja, że po wykonaniu pięćdziesiąt pięć procent dopiero dostaje połowę pieniędzy, czyli dziesięć milionów. Ktoś, przedsiębiorca, musi sobie te dziesięć milionów wziąć, zabezpieczyć, albo kredytem, albo mieć własne pieniądze. To musi wszystko skalkulować i wliczyć w cenę po prostu inwestycji, którą chce wykonać. I tu mamy pies pogrzebany. Musimy zrobić, ale chcąc rozłożyć płatności, nie możemy płatności rozłożyć z B G K, tylko płatności własne, więc my musimy mieć własne pieniądze. A tych pieniędzy w budżecie nie ma szans, żebyśmy wybudowali.
I nie będzie.
Będzie, bo obojętnie jak to zrobimy, w jaki sposób, na pewno nie przeholujemy pieniężnie, ogłosimy zaraz przetarg, jeszcze raz, ale po prostu musimy szukać pieniędzy. Musimy szukać pieniędzy, bo po prostu to jest tak oczekiwana, jedyna chyba na pewno w rejonie, w, w gmina, która nie ma hali pełnowymiarowej. No. No nawet taki koncert w Skrzyszowie był zrobiony charytatywny, piękny. No taką halę nam interesuje. Ile w Skrzyszowie lat jest, ile w Czchowie jest, ile w Zbożęcinie lat. No, no ja jestem tu dziesięć czy dwanaście lat, cały czas walczę, ale nie mogłem zacząć po prostu realizacji swojej jakiejś tam marzeń od tego, żeby zacząć halę robić widowiskowo-sportową, jeżeli nie miałem dróg zrobionych, kanalizacji zrobionej, no podstawowych rzeczy, infrastruktury, szkoły i tak dalej, termomodernizacja, no przecież to wszystko wymagało, nie da się to wszystko nadrobić z zaległości. Także no w pierwszej kolejności robiliśmy to, co najpotrzebniejsze. Hala jest potrzebna, bo wiemy, że młodzież, do... słuchajcie, chcemy inwestować w młodzież, chcemy, żeby ta młodzież została później, żeby miała zainteresowanie. Niektórzy się śmiali, pani powiedziała, na co panu Miejskie Centrum Kultury, a kto do tego Miejskiego Centrum Kultury będzie chodził? Przepraszam, nie prześmiewam, ale dzisiaj Miejskie Centrum Kultury tętni życiem. Mamy co chwilę imprezy. Proszę zobaczyć na cykl, który pani dyrektor Basia Marcikowska zapowiada, prawda?
Dokładnie. Non stop coś się dzieje.
Non stop się dzieje, to jest po prostu wariacja totalna i co tydzień mamy coś. Dopiero mieliśmy walentynki, Men's Night.
No właśnie, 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 Men's Night, Men's Night, panie burmistrzu, to jest po prostu strzał nie w stopę, tylko w serca męskiej części mieszkańców gminy Radłów.
Dzisiaj mamy imprezę.
Za nami pierwsza i druga edycja tego spotkania.
No, mieszkańcy, mężczyźni bardzo chętnie odpowiedzieli na pana zaproszenie i y, pierwsza była chyba degustacja piwka, a teraz będzie była degustacja whisky. No, patrząc po zdjęciach, frekwencja sto procent.
Frekwencja super, będzie jeszcze coraz lepsza, ale o co chodzi? Zaczęliśmy, żeby nie mówili, że tylko o alkohole nam chodzi, no ale trzeba, żeby pić alkohole, trzeba się na alkohole znać. I od tego trzeba zacząć, prawda? I nawet, i na, oczywiście, i okazuje się, że mężczyźni, będąc sami, wspaniale się kontrolują, nie potrzeba kontroli zewnętrznej.
Bo to nie jest właśnie mordownia i chamskie chlanie, tylko degustacja.
To nie jest to, że po prostu mają, pokazują niektórzy koledzy, że mają łydki skopane, bo jak idą na imprezę, to żona kopie po łydce, przestań już pić, nie przechylaj tego kieliszka i tak dalej, nie? Okazuje się, że tam nikt nie skopany, wszyscy wyszli trzeźwi, wszyscy wyszli kulturalni. Dowiedzieliśmy się o procesie na przykład warzenia piwa. Jak piwo, czy piwo bezalkoholowe, czy jest faktycznie bezalkoholowe, czy ma coś alkoholu w sobie, jak to jest zrobione, czy to na przykład piwo bezalkoholowe, to jak ktoś mówi, wyrzucony jakiś proszek chemiczny, po prostu zalany wodą i pijemy. Nie, to jest proces piwa bezalkoholowego, przebiega tak samo jak proces i wyciąg-, jak normalnego piwa, tylko wyciągany jest z tego alkohol. Czyli mamy te wszystkie enzymy, które są witaminy i tak dalej, źródła dobroci dla mężczyzny chłodzące, to są właśnie w piwie też bezalkoholowym, które można śmiało pić. Jak ktoś lubi, ja na przykład uwielbiam smak piwa. Jak wiem, że mam jechać, to biorę sobie bezalkoholowe i sobie siedzę elegancko.
A w większości wypadków te piwa bezalkoholowe, z racji tego, że sam jestem również piwoszem, smakują niemalże do złudzenia podobnie, tak samo jak zwykłe piwo.
Oczywiście, tylko trzeba dobre piwo kupić, a dalej mówimy o tych piwach kraftowych, o tych innych, Grimbergera, czy belgijskie klasztorne, które degustowaliśmy. No wspaniała rzecz. Al Capone, cała ścianka, pokazane trunków, jak jest whisky produkcja, jak to wygląda, czy jest dobra, ile ma związków chemicznych, czy czysta wódka jest dobra, czy to jest dobre. No przecież naród polski zawsze w jakiś sposób konsumował alkohol. My mamy się nauczyć go konsumować z, z pełną wiedzą, z klasą i umiarem.
Klasą i umiarem.
I do tego, że zrobiliśmy, czy mój pomysł był taki, żeby zrobić, ponieważ są ladies non-stop. I zazdroszczę. Kobiety są bardziej zorganizowane. Zorganizowane. Mężczyźni nie potrafią się zorganizować. Musi być jakiś impuls, prawda? Zaprosiłem, następnym razem i będę, ale zaczęliśmy, żeby nie mówić o alkoholu, zaczęliśmy o e, walorach zdrowotnych miodów i produktów pszczeli. Od tego. Najlepsza pasieka w Małopolsce, proszę Państwa, jest w Woli Radłowskiej, u pana Piotrka Nasiadki. I to jest, i wszystkie te produkty, pyłki, kity pszczele i tak.
Ale to, ale to tylko nie jedzenie i picie, ale też ciupiecie w tego kręgle.
Tak, i później zabawa, proszę Państwa, w kręgle. Teraz, proszę Państwa, zabawa żonaci kontra kawalerowie i zabawa jest, proszę Państwa, do późno. Ludzie się nie chcą rozstać. Wszyscy są zadowoleni, uśmiechnięci, życie pełną parą. Trzeba wyjść z tego gorsetu, po prostu tego gorsetu takiego Ja wiem, zapatrzenia w siebie, albo tak, bo dlaczego ludzie nie chcą wychodzić? Cały czas się zastanawiamy, dlaczego patrzymy tylko w siebie, albo ja wolę to i tak dalej. A dlaczego nie, nie lubi się spotkać w towarzystwie, porozmawiać z drugą osobą, zobaczyć, co tam u niego słychać i jak tak dalej. A mi się wydaje, nie wiem dlaczego.
Wie burmistrz dlaczego? A wie czy dlaczego? Ja powiem wprost na przykładzie na przykład Tarnowa, bo próbuje się ludzi uszczęśliwiać na siłę. Narzuca się im to, co włodarzom Tarnów i inne, i inne samorządy, to co włodarzom wydaje się, że im się podoba, a niekoniecznie się to podoba na szerszej społeczności. Jak się przykład burmistrza pokazuje wprost, że jeżeli inicjatywa jest dobra, ciekawa, innowacyjna, można powiedzieć, patrząc na skalę samorządów tutaj dokładnie, frekwencja jest.
No tak, na pewno innowacyjna słowo nie ma nigdzie, moim zdaniem. Jest. Oczywiście i będzie frekwencja coraz lepsza, bo było nas trzydzieści, każdy przyprowadzi jedną, dwie osoby, będzie sześćdziesiąt, będzie sto. Teraz będziemy zapisać, żeby ograniczyć do sześćdziesięciu, trudno degustację przeróżnych towarów, ale proszę Państwa, na następnym razem zapraszamy i dietetyka, i yy, z siłowni, i psychologa, yy, i badania profilaktyczne i tak dalej, wszystko.
I badania profilaktyczne, prostata i tak dalej.
Chcemy to zrobić, takie te spotkania, tak bym powiedział, żeby tego, z tego po prostu niechciejstwa, żeby po prostu ci mężczyźni wyszli, nie tylko zielony ekran w każdym, te, w każdym pokoju, w którym po prostu w jednym się ogląda y, tylko mecze i mężczyzna sam siedzi.
Z przesłaniem były.
Można te mecze, mecze obejrzeć i podyskutować o tych meczach y, nawet wśród kolegów i tak dalej. Przedtem moje lata, o właśnie te lata osiemdziesiąte, spotykałem się lata osiemdziesiąte, pracownicy Urzędu Miejskiego będą się spotykać na zabawie ostatkowej. No i dlaczego się mamy nie spotkać? Dlaczego mamy się nie pobawić, jeżeli my pracujemy od rana do wieczora, wszyscy współpracujemy dla dobra, dla dobra gminy, żeby się tu coś działo, żeby petenci byli zadowoleni z obsługi, żeby mieszkańcy byli z nas zadowoleni. My się też chcemy pobawić, razem zintegrować.
To ja pod, pod...
My czasami się nie znamy, też będziemy piknik w lecie robić, bo my nie znamy na przykład dzieci, ja nie znam niektórych w ogóle, prawda? Pracowników. Mają dzieci już po trzy, pięć, siedem lat, a ja ich czasami na oczy nie widziałem, nie? A dlaczego? Ja chcę wszystkich poznać od podszewki, chcę poznać, nie poznać ich życie, ja nie chcę się ich wtrącać w życie, ale miło jest być z ludźmi, którzy się przebywa osiem godzin dziennie, żeby poznać ich i tak zwinne relacje.
To ja podpowiem pomysł na kolejne spotkanie Men's Night, na przykład obejrzenie sobie meczów, dajmy na to, jeżeli to był piątek meczów Ekstraklasy i spotkanie z sędzią, żeby jakby tematem był sport, piłka nożna i był sędzia na to spotkanie zaproszony, który ewentualnie na żywo mógłby wyjaśnić decyzje, które podejmuje sędzia główny podczas spotkania. Myślę, że to by był jeden z takich właśnie takich przyczynków do, do, do takiego kolejnego spotkania z takim komentarzem sędziowskim na żywo.
Może to dobra podpowiedź, bardzo często na meczach Brubetu Nieciecza, bardzo często, w tym roku jeszcze nie był, przyjeżdża Michał Liskiewicz, bardzo często przyjeżdża.
W obyci wspaniały człowiek, dyskusje przeróżne i można, trzeba się spotykać z, cieka z, cie z, cie z, ciekawymi, z ciekawymi ludźmi, zawsze się można spotkać, nie?
Czy się gorzała to z Mielca niedaleko zresztą? Mhm. O, do burmistrza ktoś dzwoni.
Przepraszam, ale to wyłączam akurat dobre zegarki. <laughs> Nie reklamuję nazwy, nie widać. Ale przynajmniej można zobaczyć i oddzwonić zawsze. Na pewno nie jestem już w zawodzie lekarza weterynarza, że muszę odbierać, bo jest poród na przykład u krowy albo u klaczy, prawda? <laughs> Więc mogę sobie to w spokoju nie odbierać telefonu.
Okej. Powiedzieliśmy o tym, co jest w perspektywie, powiedzieliśmy o tym, co już zostało wybudowane i może służyć mieszkańcom, ale powiedzmy trochę więcej na temat inwestycji planowanych na ten rok, bo jak pamiętam dobrze, zapewne za jakiś czas, kiedy zrobi się na zewnątrz cieplej, wróci ofensywa drogowa, bo musicie dokończyć zeszłoroczny projekt drogowy, tam było bardzo dużo dróg do remontu i część miała być remontowana w tym roku. Powiedzmy właśnie, jakie drogi w tym roku będą dokoń-, dokończane i co jeszcze planujecie pod kątem inwestycyjnym na ten rok?
Drogi będziemy praktycznie wszystkie zrobione. Właśnie rozstrzygnęliśmy przetarg, do którego możemy, musimy dołożyć tylko czterdzieści siedem tysięcy złotych, to nas cieszy, na inwestycje drogowe. To jest prawie siedem kilometrów dróg plus budowa chodnika ponad pięćset metrów w Woli Radłowskiej przy drodze powiatowej. I to są te super rzeczy, bo resztę z tamtego roku pozostały nam inwestycje, na przykład Bohaterów Września z częścią chodnika w Biskupicach Radłowskich, Jasna. Mamy, mamy parę dróg jeszcze do zrobienia z tamtej perspektywy, ulica e, Zakościele, ulica Dąbrowskiego, ulica Leśna, potężne inwestycje, czyli tamto, które były wykonane, czyli połowę około trzech milionów złotych jeszcze inwestycji z tamtego roku, plus trzy bajki z tego roku, czyli sześć milionów dróg. Drogi praktycznie, małe odcinki, tylko wszystko będziemy mieć praktycznie pozałatwiane. I to cieszy. Ja myślę, że dziewięćdziesiąt siedem do dziewięćdziesiąt osiem procent, nie chcę już, ale, ale prawdopodobnie wszystkie drogi. I to bardzo cieszy. I czekamy na K P O. No tu jest problem, ale to nie jest problem nasz, tylko problem rządowy, ale w związku ze rządowy to całego społeczeństwa, bo wszystkie oczekujemy i tutaj oczekujemy, już dwa lata prawie minęło, które moglibyśmy coś robić. No i oczekuję na przykład ja, oczekuję na pełną modernizację, mam termomodernizację szkół zrobionych, a nie mam zrobione w środku. Czasami już gimnazja powstały ponad dwadzieścia lat temu, i, a szkoły podstawowe wcześniej, yy, trzeba nowe wymogi. Chciałbym, żeby każdy uczeń miał swoją szafkę, żeby tam mógł zostawić telefon, żeby nie chodził.
Jak w stylu amerykańskim.
Tak, oczywiście, to jest wymóg czasu i to do, do tego chcemy doprowadzić, nie? W Radłowie, czy w Zabawie, czy w Woli Radłowskiej te szkoły publiczne wszystkie, wszystkie są na takim poziomie wewnątrz, że tam po prostu remontu wymagają bardzo natychmiastowo. A to nie jest kwestia sto dwieście tysięcy, tylko to jest Liczę około trzech milionów, żeby to wszystko zamknąć. My do oświaty dokładamy, to też musi być, rozmowy muszą być poważne, już na szczeblu wyższym, że do oświaty wszystkie samorządy coraz więcej dokładają. Wzrost minimalnych płac, prawda? Bo nie tylko nauczycieli, że my dajemy subwencje, do pracowników zwykłych gospodarczych my nie dostajemy subwencji. To wszystko poszło, najniższa krajowa poszła, przecież ci pracownicy, oczywiście, że oni tego oczekują, robili całe życie na najniższej krajowej, ale to pociąga takie koszty, że my ponad trzydzieści procent do czterdziestu procent już dopłacamy, dopłacamy do oświaty. A byliśmy w dwa tysiące dwunastym po reformie, że byliśmy na zero. Mhm. Liczebności klasy coraz mniejsze, pensje coraz większe nauczycieli, pracowników większe, koszty utrzymania energii, gazu i tak dalej coraz większe. Może być zapaść, jeżeli nie przyjdzie K P O, jeżeli nie dostaniemy, bo to jest tak, ja dostaję na halę dobrze, pieniądze mam naznaczone, prawda? Ja chcę, żebym miał pieniądze, ja je nie przejem, ale nie wiem, czy na zwykłe przejedzenie i na egzystowanie nam niepotrzebna pieniędzy, żeby zamknąć budżety, budżety w ten sposób, że rozdanie pieniędzy musi być związane z dochodem. Ja muszę mieć te pieniądze, muszę mieć przypływ. Jeżeli ja spitów nie mam, od ludzi nie mam, bo Polski Ład tak dalej, to zostało to różne. Już nie chcę to mówić tam szerzej, ale wiemy, o co chodzi. Ja muszę mieć pieniądze na bieżące utrzymanie szkół, na bieżące utrzymanie Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, na bieżące utrzymywanie dróg, na zwykłe funkcjonowanie. Jeżeli ja potrzebuję pieniądze, proszę mi dać pieniądze.
Dobra, koniec,
Ja, ja sobie z nimi zrobię to, co uważam za stosowne i na pewno dla dobra mieszkańców.
koniec panie burmistrzu. Koniec, koniec, koniec tego defetyzmu. Na koniec powiedzmy o y, czymś pozytywnym. Tanie mieszkanie na wynajem, S I M Małopolska, czy generalnie S I M, spo-, społeczne inicjatywy mieszkaniowe będą w gminie Radłów, z tego co wiem. Właśnie, proszę powiedzieć kilka słów na ten temat, no bo to będzie na pewno kilkadziesiąt tanich mieszkań na wynajem, które pojawią się w gminie Radłów.
Jest. Powstaje S I M Tarnów, chyba jesteśmy pierwszymi, którzy podpisaliśmy umowę, preambułę taką do tego, że wchodzimy. Wchodzimy to zdecydowanie. Chodzi o to oczywiście, żeby zasoby mieszkaniowe w gminie zwiększyć. Nie mówimy o to mieszkaniach socjalnych, komunalnych, mówimy to o mieszkaniach, w którym obywatel może sobie kupić mieszkanie albo domek jednorodzinny, różne opcje przewidujemy, albo domki jednorodzinne, albo szeregowce, albo bloki. I teraz mamy rok czasu, pół roku do zastanowienia, co chcemy robić, ale już pieniądze za tym idą. My już podpisaliśmy umowę, uchwałę Rady Gminy do końca chcę, żeby radni podjęli, że wchodzimy do tego S I M-u tarnowskiego.
trzy miliony złotych dostajemy.
Samorządowe, Od razu plus milion czterysta i nie my budujemy mieszkania, my aportem przekazujemy teren, aportem przekazujemy teren.
Na wkład.
Ten teren jest wkładem naszym do udziału w spółce, która będzie realizowała zadania. Ta spółka robi przetarg, ta spółka robi wykwalifikowane e, architektoniczne biura, które będą e, nakreślały, jakie to budownictwo ma być. I stricte jest tak, jeżeli e, Państwo e, wysłuchają, to powiem, około osiemset złotych do dziewięćset złotych do metra kwadratowego. Mieszkania mają być tak, kawalerka dwadzieścia pięć metrów, czterdzieści dwa metry mniejsze mieszkanie i na przykład do sześćdziesięciu metrów y, y, większe mieszkanie dla rodziny, prawda?
To są tanie mieszkania do, na wynajem z opcją dojścia do własności.
Tanie. I to jest, polega, tak jest. Polega to na tym, że płacę dziewięćset złotych do metra kwadratowego, żeby wejść, czyli przy czterdziestu metrach kwadratowych płacę trzydzieści sześć tysięcy jestem. Przy sześćdziesięciu metrach kwadratowych pięćdziesiąt cztery tysiące wchodzę na mieszkanie. Nie muszę brać przy pół miliona złotych kredytu, czy trzysta milionów i się zarzynać do końca życia, tylko płacę te pięćdziesiąt tysięcy na start, więc też muszę mieć pieniądze jakieś, prawda? Preferowane, bo oczywiście będą rodziny i tak dalej, żeby seniorzy, seniorzy, kawalerki muszę, bo musi być senior, prawda?
Seniorzy.
Nie ma gdzie mieszkać i tak dalej. I to, to są takie różne sytuacje.
Albo nie jest w stanie utrzymywać swojego gospodarstwa.
Albo nie jest w stanie utrzymać gospodarstwa domowego dużego, albo nie może w mieszkaniu dużym, nie tylko chce mniejsze, sprzedaje i zostaje tutaj, wchodzi. dziewięćset złotych, płaci czynsz około osiemset dziewięćset też miesięcznie i sobie mieszka. I jego na to stać na utrzymanie. I chcemy około trzydziestu domków jednorodzinnych robić. Chcemy w etapie drugim szeregowe budownictwo zrobić, a w ostateczności blok, tylko jeszcze tu musimy poszukać miejsca. Będę, mamy lokalizację mniej więcej w głowie, nie chcę teraz mówić, najpierw muszę po prostu pouzgadniać to z odpowiednimi sołtysami. Chcę, żeby po, po prostu, my to tego nie sprzedajemy, a potem dajemy ziemię, my nie uszczuplamy zasobów wiosek i tak dalej, ale chcemy, żeby wioski się rozwijały, żeby mieszkania, mieszkania były dostępne tak, żeby po prostu tutaj ludzie chcieli, nie, żeby nie uciekać, żeby chcieli mieszkać, a y, muszę jeszcze powiedzieć, sygnał, ale to nic, że bardzo duży inwestor szykuje się też do, do wejścia w gminę Radłów.
Żeby ludzie nie ludzie nie uciekali. Dokładnie.
Zobaczymy, co będzie. To teraz są na razie przymiarki i docelowo nawet do siedmiuset osób zatrudnienia. I to dlatego potrzebujemy mieszkań, potrzebujemy ludzi, żeby tu mieszkali. Do autostrady mamy dziesięć kilometrów. Jedziemy w świat, w Kielce, jedziemy w Kraków, jedziemy w Rzeszów, wszędzie, ale tylko na zakupy, a pracować w gminie Radłów.
Do Niemczech nawet. Tak. Dokładnie. Państwa i moim gościem w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów, wydawałoby się Cafe Radłów, był burmistrz Radłowa, pan Zbigniew Mączka. Jeszcze raz wielkie dzięki.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.
Do zobaczenia.